Hej, witajcie. Dzisiaj z oś- ośnieżonego Hamburga. No właściwie to są już resztki, bo już wszystko znika, chociaż pruszy cały czas. Jest minus jeden, ale nie wiem dlaczego śnieg znika. Samochody ośnieżone, bo padało całą prawie noc, ale to tak, wiecie, rutynowo wszystko się roztapia. Ech, właśnie lecę sobie do sklepu kupić jakieś świeże kwiatki. Wiecie, w sumie już mamy połowę lutego. Nie wiem, kiedy nawet to wszystko, ten czas zleciał. To wszystko idzie tak szybko do przodu, a w ogóle po tej czterdziestce, wiecie, <laughs> czas leci chyba cztery razy szybciej niż przed czterdziestką. Póki nie miałam urodzin, to jeszcze było jako tako. Teraz liczę po prostu godziny albo dni, bo tak naprawdę nie wiem, kiedy to wszystko zeszło. Mamy... E, niedługo już będą święta, ale kolejne wielkanocne. Boże Narodzenie już dawno minęło, Nowy Rok już dawno mamy, prawie dwa miesiące za nami, ale nic się nie wydarzyło, nic się nie zmieniło. <laughs> Moja córka już ma osiemnaście lat i do mnie mówi: wiesz mamo, ja się wcale inaczej nie czuję. Wszystko jest tak samo. No tak, a co miałoby się zmienić? <laughs> Tylko, tylko tyle, że rok ci dobiło do twojego dowodu osobistego <laughs> i nic więcej. No tak, tak to już jest. Dzieci najpierw chcą mieć te osiemnaście lat, chcą być pełnoletni, chcą wszystko sami robić, a teraz sto pytań do, a mama, a co ja muszę, a co ja ten, a co ja tamto. Szuka oczywiście takiej nowej pracy dodatkowej, bo skończyła osiemnaście lat, no może normalnie pracować, bo ciężko jest w Niemczech, w Niemczech znaleźć pracę poniżej osiemnastego roku życia. No nie chcą, ponieważ um, dzieci są nieodpowiedzialne, e, nie przychodzą po prostu do pracy, e, nie meldują się, e, nie mają ochoty, zaśpią, po prostu nie przyjdą. No a pracodawcy, o, jak zawsze zaczęło mocniej śnieżyć, a pracodawcy chcą mieć konkretnego człowieka na stanowisku, prawda? No, chcą wiedzieć, że dana osoba przyjdzie, że ktoś będzie pracował, ktoś będzie obsługiwał ludzi, na przykład jeżeli jest to bar albo jakiś sklep, a tutaj nikogo w pobliżu, nikt się nie melduje. Bar zamknięty, sklep zamknięty, nikogo nie ma. <laughs> No i później dociera do takiego pracodawcy, że to jest Niekonkretny pracownik i oni chcą kogoś innego. Dlatego e, te czasy się już zmieniły i pracodawcy chcą e, osoby od osiemnastego roku życia. Bardzo ciężko było mojej córce znaleźć coś, ale znalazła w końcu i będzie pracowała w sumie w piekarni. Dużo w sumie takich Bewerbungów złożyła, w dużo miejscach była, ale udało się. Będzie pracowała niedaleko domu, będzie miała blisko. W sumie od razu po szkole może iść do pracy, bo ma niecałe pięć minut drogi. Pieszo, oczywiście nie musi nawet busem jechać, słuchajcie. To jest naprawdę duży plus, jeżeli ma się blisko pracę, nie trzeba tego czasu poświęcać, żeby chodzić tam lub jeździć na przykład busem, bo wcześniej musiała ponad godzinę jechać do tej kawiarni, w której pracowała. Fakt, było dobrze płatne, ale kawiarnia się zamknęła, no i musiała szukać czegoś nowego. Teraz jest cała szczęśliwa, znalazła, bo chce robić też jeszcze prawo jazdy, więc dużo planów jest. Nie wiem, czy rok <laughs> em, starczy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ale pochmurnie się zrobiło i tak, wiecie, ciemno jakoś. Faktycznie chyba na ten śnieg. Dobra, lecę do tego netto coś e, kupić na obiadek. Cześć choruszki, dostawa przyszła. Leon pierwszy wyskoczył. A, jedzenie przyszło. Żyjesz tam?
Ty mnie nagrywasz?
<laughs> Choruszek.
Nie żyję.
Przyszły ciasteczka.
No zjem.
To dobrze. Miotki dla Kubusia Puchatka już stoją. Tulipanki są. Ale nie znalazłam tym razem tych tulipanów, które miały takie różowe brzegi. Były tylko białe. No szkoda. Tamte były naprawdę śliczne. Ach, najważniejsze, papiery. Zapomniałam wam powiedzieć. U nas wszyscy chorzy rozłożyli się totalnie. Ja wyzdrowiałam, bo byłam chora, już wam zresztą wcześniej mówiłam. A teraz pozarażałam e, wszystkich pozostałych.
No i tak to wygląda. E, ogólnie powiem Wam, że ten wirus, który panuje tutaj, to się tak rozszerza momentalnie. Bardzo dużo ludzi jest chorych. U nas w pracy to samo. Wszyscy chorzy. Prawda, Leon? Co ty znowu ode mnie chcesz? Dostałeś już smaczko, odejdź. Jeden starczy na dzień, bo będziesz za gruby. Wasze koty to też takie łasuchy? One wszystko by chciały zjeść. Najważniejsza cebula. Ach. Nie skończyłam wam właśnie o tym wirusie. Um, moja córka, właściwie ta starsza, która nie mieszka z nami, ona mnie zaraziła. Um, ja się wykurowałam, teraz idzie to wszystko dalej. No wirusy, wiecie, rozszerzają się y, drogą powietrzną, także jak jeden w domu chory, to od razu wszyscy. I tak to jest. Co ja dzisiaj będę robić na obiad? Sama jeszcze nie wiem. Wyciągłam już sobie miejsc, miejsc, mięso z zamrażarnika. <clears throat> A czasami po prostu brakuje mi e, słów. Tak jak widzieliście, fajnie jest na dworzu, mroźno. Nawet mi łapska zmarzły, jak już niosłam te zakupy. Ale funkcjonuje jeszcze. Przynajmniej te wirusy trochę pozabija. A właśnie, w Netto jest bardzo dużo promocji na owoce. Awokado jest po dziewięćdziesiąt dziewięć centów i um, kiwi, to żółte, które lubi Rafał, zresztą ja też, bo one są o wiele lepsze, nie są takie cierpkie i nie mają tych pesteczek tak dużo. Są bardzo takie minimalistyczne. No i kalarepka, jak ktoś lubi, bo nie każdy lubi takie zielsko. Ja to jak królik uwielbiam wszystko. Na zdrowie! Oj, oj, oj! Tam się dzieje. Tylko muszę chodzić i wietrzyć. Oj, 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 oj. Ej, już kochany. Choroba pełną parą. Powinnam na drzwiach napisać zakaz wstępu. <laughs> No, a, a kalarepki są po pięćdziesiąt dziewięć centów. Właściwie ogórki są również, ale to jako warzywo, po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Właściwie większość warzyw i owoców jest na chwilę obecną w promocji, więc jeżeli macie blisko do Netto, polecam. A, mango też. Widzicie? Tak jak akurat wyciągam, wyciągam, wyciągam.
A dzisiaj będę robiła muffinki, wiecie, kupiłam sobie już taki nugat, taki krem z orzechowy. Na górę będę starała się coś upiec. Nie wiem, czy mi wyjdą. Właściwie tylko dwa razy w życiu robiłam muffinki. Kiedyś sobie kupiłam takie opakowania. Nie wiem, czy tutaj znajdę. Pewnie widać tylko mój tyłek w ekranie. Takie króliczki <laughs> na muffinki i stwierdziłam, że sobie takie, taką próbę przedświąteczną zrobię, upiekę i zobaczymy, jak wyjdą. I właśnie w tych opakowaniach, czy to w ogóle będzie funkcjonowało. Jest ich sześć. A ja nie wiem, ile, na ile mi ciasta starczy. No tak. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. <laughs> Ja tu chcę sobie piec muffinki, a tu nie ma mąki w domu. Wiecie co? Ale zrobiła się tak piękna pogoda, takie piękne słońce. W ogóle jest tak fajnie ciepło, że na pewno po pieczeniu mufinek wybiorę się jeszcze na spacer. W sumie już jest popołudnie, ale teraz już dzień jest dłuższy. W ogóle muszę wam powiedzieć, że o tej porze w zeszłym roku ja już miałam bratki na moim balkonie, a na chwilę obecną ja nie widzę w ogóle ich w sklepach. Nie wiem, jak to jest. Może w marketach tak, ale przeważnie w Netto, w Rewe pojawiały się już w, o tej samej porze jak w takich centrach ogrodniczych. Można było kupić takie różne zestawienia, wiecie, po sześć, po dziesięć sztuk, a teraz nie ma nic. Dziwne. Na Dzień Kobiet w zeszłym roku to ja już miałam różne takie kompozycje porobione. A teraz zobaczcie, mamy już przeszło połowę lutego, a tu nic. Powiem szczerze, że nawet mi się nie chce wyjść na balkon i cokolwiek robić, bo co chwilę śnieg pruszy albo jest po prostu mroźno. Teraz dopiero kiedy <laughs> powinno już powoli przyjść ciepło, to przychodzi prawdziwa zima. Dobra, ja lecę po tą mąkę. Mam nadzieję, że moje muffinki wam się... Mam nadzieję, że moje muffinki udadzą się i będę mogła się wam pochwalić, jak to fajnie wyszło w tych króliczkach, o ile w ogóle wyjdzie.
Ciacho umieszane. Mam moje króliki. Mam jeszcze dodatkowych parę foremek, bo nie wiem, na ile mi tak naprawdę starczy tego ciasta. Nigdy nie robiłam w takich królikowych foremkach. Jak ja je tutaj mam otworzyć? Majna. Eee, no ale święta idą. Trzeba coś wykombinować, ale najpierw trzeba to sprawdzić. Bo eksperymentować przed świętami to raczej nie ma co. Dobra, mam. Ale fajne. <laughs> Uszy będą miały. Um, mówiłam Wam wcześniej, że kupiłam um, migdały i taki nugat, czyli krem orzechowy. Właśnie chcę na górę go dać, a w środek już sobie umyłam borówki. Mam nadzieję, że to wszystko razem wyjdzie i będzie smaczne, ale najpierw zabiorę się za nakładanie ciasta do tych foremek. Hmm. Bardzo ciekawe. Nie wiem, jak ten nugat wygląda. Prawdopodobnie trzeba będzie go na ciepło zrobić. Tak. Ale to dopiero jak będę miała już muffinki. Więc to na razie zostawiam, to zostawiam i zabieram się za nakładanie moich muffinek do buziek. Zobaczcie, tak to wygląda z bliska. O właśnie. <laughs> Teraz druga porcja ciasta. I tak pozostałe wypełnimy. Trochę zostało mi ciasta, więc wezmę parę foremek, takich zwykłych, i nałożę ciasta z tymi jagódkami właśnie do tych foremek. Mam nadzieję, że się nic nie stanie.
W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ten pojemnik jest po prostu fantastyczny, jeśli chodzi o mieszanie ciast. Do tego ma taką przykrywkę, że jak mieszam, to nic nie jest brudne w koło, bo zawsze jak robiłam śmietanę, musiałam czymś przykrywać, a na chwilę obecną to nic nie muszę robić, po prostu sobie miksuję to, co chcę. I w ogóle pojemnik ma dwa i pół litra, jest bardzo duży, pojemny, także możecie bardzo dużo ciasta w nim zmieścić, nie tylko ciasta, bo również i śmietany. Jeju, ale ciężko w tych małych pojemniczkach cokolwiek tutaj zmieścić, ale wydaje mi się, nie wiem ile tutaj ich mam. Rzadko w ogóle robię muffinki, muszę Wam powiedzieć. A Wy robicie w ogóle coś takiego? Ogólnie lubię je jeść. Są pyszne, ale nie lubię ich robić. W tym jest problem. Zresztą z pieczeniem to u mnie jest trochę na bakier. Raz piekę, raz mam takie dni, że lubię, a raz po prostu, że nie. Mm. Dobra, no więcej się nie zmieści. I tyle. Chyba że dorzucę jeszcze po prostu trochę ciasta do tego, trochę do tego, bo mi szkoda go wyrzucić. Wkładamy teraz do piekarnika na około dwadzieścia minut w dwustu stopniach i zobaczymy efekty za dwadzieścia minut. Moje muffinki już prawie są. Jedne popękały, drugie nie. Moja córka się teraz wzięła wielce za sprzątanie. Zrobiłam łaźnię temu mojemu nugatowi. Już widzę, że się zrobił taki rzadki. Przygotowałam sobie już woreczek, bo chcę tak ładnie ponakładać na górę i obsypać migdałami. Czy mi się to uda? Zaraz zobaczymy. Teraz tylko uszy do końca. Mandel jest, wszystko jest. Oczywiście do tych małych uszów nie mam. Uszu nie mam. No, ale przynajmniej te sześć są świąteczne.
Ja się zabieram za jedzenie, a Wam życzę miłego popołudnia albo wieczorku. To zależy, o którym mnie oglądacie. Jeżeli Wam się podobał filmik, możecie zawsze zostawić łapeczkę w górę, no i subika. Trzymajcie się. Pa! Mm. No i muszę popsuć mojego królika. Mm.